Ej, myślałem, myślałem, że stoją powstańcy, że stoją powstańcy, ale to weselni, kurde, przebierańcy, ale to weselni, kurde, przebierańcy. Hopa! Jeszcze wam śpiewamy po jednym słowie, czemu to na głowie, śmierć może i na głowie. Wy się to chłopaki, oj wcale nie dajcie i tu dla młodego także coś zagrajcie.
Raz, dwa, trzy, cztery!
Wszystko ładnie coś zagrała, pewnie by się flaszeczka weselny przydała. Moja to opowieść będzie bardzo długa, jedna to za mało, przydałaby się druga. Drużba se tu śpiewa, trochę porymuje, za tak piękną bramę serdecznie dziękuję. Chociaż tutaj nie znam swojego imienia, puśćcie tu Grzesiowi, oj teraz życzenia. Nie słuchamy.
A już po! Gorzko! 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 Gorzko!
Dziękuję. Śpiewam jasne, śpiewam bez żadnej przepychy, macie liter wódki i kilo zagrychy. Ej, drużba, drużba, nic mi nie brakuje.
Jezu.
Dobra.